Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek z cyklu Zagrajmy w Project Zomboid. Jesteśmy kawałek dalej od naszej bazy. Podjechałem tutaj, żeby skorzystać z martu, który tutaj jest, jak również zmienić samochód, który w tym momencie mamy, który jest dość zniszczony. Niestety w związku z tym, że jesteśmy w mieście, bardzo tutaj dużo zombiaków, jak widać zresztą. Trzeba bardzo ostrożnie do tego podejść, żeby żaden nas nie ugryzł. Jeden mniej. O, prawie. Dobra, jeden mniej. Was tutaj trochę jest. Czy was tutaj nie za dużo jest? Tak grzecznie zapytam. Dobra, trochę was mniej. Jeszcze mniej. Ktoś od chce mnie zajść? Nie. Dobra. O, ale ścięło. Nie wstawaj. Oj, dobrze. No was tutaj trochę jest, mimo wszystko. Ale radzimy sobie coraz lepiej z włócznią, dlatego bez problemu udało się. Ten ma chyba wbite coś. Dobrze widzę, to jest śrubokręt. <clears throat> Oj. O. To mi jest niepotrzebne. Jakiś się mną zainteresował. Tutaj widzę, że też... Policyjny samochód. I taki sam jak mieliśmy. Myślę albo nad tym, albo nad tym. Jednym z tych dwóch. Zobaczę, który będzie w lepszym stanie. Widzę kolejny zombiak. Chyba z widelcem ogrodniczym wbitym.
A trzeba się ich pozbyć, bo ich jest za dużo. Okej, teraz ty. Chodź. Po kolei. Ty się skądś urwałaś? Przerwa? O, tutaj widzę jeszcze jeden. Okej. Ktoś jeszcze? Tutaj jest trójka, ale nią się za chwilę zajmiemy. Tu jeszcze dwójka. Dobra, zobaczmy, co uda nam się uzyskać. No, mówiłem, widelec ogrodniczy. Porwij na kawałki. Jeansów nie możemy, nie mamy nożyczek. Materiały dalej się nam przydadzą do kontynuowania robienia na bazy. Mieliśmy trochę, ale z tego co pamiętam za mało. Więc dlatego staram się tutaj z każdego możliwego wyciągnąć tyle materiałów, ile będę w stanie. Okay. W bagażniku, jeśli dobrze też pamiętam, mam trochę paliwa, więc w razie czego będę mieć bez względu na to, czy tamte samochody mają paliwo, czy nie. W bagażniku mam paliwo, bo ten już niestety nie nadaje do niczego. Wytrzymałość silnika jest około 8% i niestety co jakiś czas wyłącza się w środku drogi. Nie mogę tego? Nie mogę. I ktoś jeszcze się mną interesuje? W tym momencie nikt. Zobaczmy, co my tu jeszcze ciekawego mamy. Porwi. Tu nic, tu nic. Widzę, ktoś się mną zainteresował. Zauważyłem, że od któregoś patcha, jak drzemy materiał, to dostajemy też nić. Co jest? Okej. Ciekawostką. Wcześniej wydawało mi się, że czegoś takiego nie było, ale może nie zwróciłem uwagi. Już się bałem, że tego drugiego nie trafię.
Włóż okulary. Zobaczmy, jak będzie wyglądać nasz bohater. Może być. Dobra. Tu widzę, więcej nie ma. Zastanawiam się nad policyjnym albo tym. Wydaje mi się, że chyba ten będzie najlepszy. Zamknięte, niedobrze. Ty idziesz. Jeszcze inne drzwi nie są otwarte. Wszystko pozamykane. Dobra. To rozbij szyby tylnia prawa. Dobra. Dzięki temu możemy się przesiąść tutaj i otworzyć. I nie mamy tutaj problemu, bo w bagażniku pusto. Tylko masz pojemność 31. Czyli 20 dodać 20, 60, 91. Ok. Tu jest pojemności 53. Łącznie 80. Ok. A policyjny? O, ten też zamknięty. Tak nie fajnie. Dobra, to weźmiemy sobie tego. W międzyczasie tutaj pozbędziemy się pani. Tymczasem nie przeszkodziła. Okej. U, pistolet. A, bez magazynka. Okej. Porwij na kawałki i porwij na kawałki. Dobra. Tutaj jeszcze jeden zombiak jest. Już tym się już nie będziemy przejmować. Tu jest fajny pojazd. Ale widzę, że dużo zombiaków tutaj jest. Porwij na kawałki. Porwij na kawałki. Uuu, kluczyk jakiś. Zobaczymy. Od tego? Nie. Od tego? Nope.
Też nie. O, czyli najprawdopodobniej to jest od tego. Może nawet się nim zainteresujemy. Nie od niego? Zobaczmy, ile was tutaj jest zombiaków. No, mała grupka jest. Zobaczmy jeszcze ten. Może być kluczyk od tego. O, pan szeryf. No. A to załatwimy pana szeryfa. Czy masz pan szeryfie kluczyk może? Pani szeryf, przepraszam. No. Ale ubierzemy się w to. Może nie, bo to widzę jest uszkodzone. Zamień. Zamień. Okay. Ale u górę sobie zostawimy. A porwij na kawałki materiału. Tutaj widzę się kolejna grupka zbiera. Ich bym załatwił, bo jest szansa, że to jest ten samochód. A byłoby bardzo fajnie. To ty masz jakąś maczetę. Okej. Okay. Zaraz się tym zainteresujemy. Okej. Trzeba się trochę wycofać. By to, i tak się trochę ktoś tam ciągnął. Okej. Ale nie rozbiegamy się, nie rozbiegamy się. Proszę państwa. Okej, teraz ty. Bomba. Teraz ty. I teraz ty. Bomba. Zobaczmy, mieliście coś ciekawego? Koszula drwala. Zrób linę, bo w sumie liny też będą nam potrzebne. Zupełnie o tym zapomniałem. Zamień. Są czyste. To wywalimy, nie jest potrzebne. Porwij. Porwij.
Okay, porwij na kawałki. I porwij na kawałki materiału. I teraz tak, tu gdzieś któryś pan miał maczetę. Jest maczeta. Ona jest chyba na tył, tak. Na razie do plecaka. Porwij na kawałki. Nóż, spódnica, zrób linę. I zrób linę. Będzie mi potrzebne tak przynajmniej ze 4 liny. Jest, zrób linę. Bomba. Kawałki materiału. Nikt mnie nie nachodzi, nikt mnie nie nachodzi. Dobrze. Okej. I zobaczmy teraz, czy uśmiechnęło się do nas szczęście, czy raczej nie do końca. Tak. Ma, jak widzicie, bardzo dużo foteli, więc nawet dla 6 graczy się to nada. Zobaczmy, w jakim stanie jesteś. O, 70, mało. Zbiornik, silnik 68. Dobra. Bierzemy. Zobaczmy, czy coś ciekawego w tym samochodziku jest. A to niepotrzebne mi, to też. Pompka do kół mamy jedną, ale myślę, że bez problemu można ją zostawić. Schowamy wszystko tutaj. A, tylko 10. Ha. Albo tak, był uszkodzony. Trzeba będzie potem sprawdzić, czy dam radę to naprawić. Ale w środku jest setka, więc to i tak się rekompensuje. Zobaczmy. Tutaj damy to, co jeszcze mi zostało. Trochę paliwa jest. Mój samochodzik. Znajdź sobie własny. Dobra. Teraz tak, sprawdźmy, czy w tych samochodach nie byłoby czegoś interesującego jeszcze. Może tutaj jest paliwo i je sobie zgarniemy. A chociaż nasz bohater jest głodny. Tutaj trzeba będzie zaraz znaleźć jakieś jedzonko. Tutaj był tak. Nam się przyda pusty kanister. Pusty, no trudno. Na szczęście my mamy pełne tutaj.
Pełne kanistry. I ten samochód myślę, że już tutaj zostawimy, nie będziemy go nigdzie brać. Nie ma sensu tak naprawdę. Tylko wyjmę kluczyki, tylko schowam do schowka, żeby się akumulator nie marnował. O. To ten. Weźmiemy swoją torbę na narzędzia. Tutaj jeszcze coś jest? Nie. Zatankujemy, może ściągniemy paliwo jeszcze z samochodów. W sumie nie byłoby to głupim rozwiązaniem. Skoro już tutaj jesteśmy. Okej. A dolej benzyny. Trzeba będzie potem znaleźć ewentualne... Ej, czyżby mi się woda skończyła? Dalej benzyny. Dolej. Bagażnik jeszcze będzie można naprawić, jeśli dobrze kojarzę, jest w stanie nawet osiągnąć do 20, jeśli nie pomyliłem samochodów. Dobra. Mamy. Teraz tak, kanister na benzynę tu. Właściwie to puste też tutaj na razie damy. Ok. Tu. Przenieść wszystko, co niepotrzebne. I tu przenieść torbę. Dobra. Teraz pójdziemy sobie do sklepu, zobaczyć, co ciekawego w sklepie uda nam się dostać. Czyli tutaj. To był nasz, że tak powiem, główny cel. Może jeszcze później sprawdzimy, czy w samochodzie policyjnym uda nam się znaleźć coś ciekawego. Ale to, że tak to ujmę, na samym końcu. Lipa.
Okej, zobaczmy, czy ktoś tutaj jest. Nie. Otworzymy sobie drzwi. Zainteresowaliśmy kogoś. Chyba nie. Sprawdzę, czy... No, tu jest jakaś grupka niezainteresowana. To zostawimy ich w spokoju. Tu raczej ciężko będzie znaleźć, bo wszystko już niestety jest zgniłe. No niestety. Ale może coś się uda znaleźć. Raczej takie, które się nie psują, tutaj lepiej zbierać. A takie... Do tego miejsca dobrze by było pójść, że tak to ujmę, wcześniej, kiedy jeszcze żywność nie jest zgniła. No bo tak trochę lipa, jak widać. Zobaczmy. Zobaczmy tu. To można wziąć wszystko. Też się przyda zawsze. A też wszystko. Ok, i idziemy dalej. Wszystko pogniłe. Zobaczmy, tu nic. O, miód, papierosy. O, też wszystko. Naprawdę czasami jak tak chodzę, to tak mi szkoda tego jedzenia. Tyle jedzenia się zmarnowało. A butelka z wodą. Akurat nam się pić chce. No i zjedzmy tą paczkę chipsów. O, wciąż jesteśmy głodni. Mamy jeszcze coś? Na razie nic. Dobra. Zgniłe, zgniłe. O, weźmy wszystko. Tu już nic. Jajka zgniłe, zgniłe, zgniłe. Musztarda. Op. Dobra, zobaczmy tu. Tu raczej też większość rzeczy będzie albo zgniła. O, masło. Ja nie wiem po co nam, no ale... O, słoik też może być. Musztarda. Sok i ketchup. I czasopismo. Dobra. Tu, co my tu znajdziemy? Bierzemy. Opakowanie słoików. O, tu będzie kilka słoików dostępnych. Bardzo fajnie. Bierzemy. Weź.
Weź i weź. Dzięki słoikom można robić przetwory, które są w stanie wytrzymać więcej bez słodkości. Nic ciekawego. O, sos pomidorowy, poproszę. Okej, to fajne, to fajne. Właściwie wszystko. To jako broń dodatkowa używamy jej czasami, jak nam się akurat zepsuje. Weź wszystko. Ja usłyszałem zombiaka. Wydawało mi się. A żarówki mi są nieprzydatne. To mogę wziąć. Zrób linę, to też. Jakby była zwykła żarówka, to bym wziął. Nic ciekawego. O, puszeczki. Nie. Puszki. Puszki jak najbardziej. Jedzenie na pluszowy miś. Nie dziękuję. O, chipsy, poproszę. Długopis. No. O, musztarda. Puszka, mąkę sobie weźmiemy. Owies. A, weźmy. Dużo głodu niweluje. Jest fajną bronią. O. Handy torch. Weźmy w zasadzie wszystko. To wypróbuję, bo przyznam, tego wcześniej nie widziałem. Pusty kubek weź. Orzeszki zjedz. No dobrze, to ja tutaj w takim wypadku polutuję dalej. A was, żeby nie zanudzać, wrócę, jak już to wszystko zlutuję. Jak będzie coś niezwykłego, ciekawego, to... Jak znajdę coś niezwykłego, ciekawego, to wam pokażę. No to do zobaczenia za chwilę. Jestem z powrotem. W tym momencie, tak jak widzicie, bardzo dużo jedzenia udało się znaleźć. Jak również parę dodatkowych rzeczy. Mamy bardzo dużo. Nasz bohater robi się już śpiący, natomiast jeszcze będę chciał od niego troszeczkę. Mianowicie chciałbym spróbować pobrać tyle paliwa z sąsiednich samochodów, ile będę w stanie. Zważywszy na to, że robi się już późno, a naszemu bohaterowi spać się chce, no ciężko, żeby nie, to pewnie nie zbiorę tak dużo, jakbym chciał.
No ale zobaczymy, ile mi się uda. Dodatkowo jest bardzo duża temperatura i naszemu bohaterowi trochę gorąco. Sprawdzimy też od razu, co jest w... Aha, tutaj jakiś zombiak. Co jest w samochodzie policyjnym. Bo to może być ciekawe. Ściągniemy benzynę w pierwszej kolejności może, chociaż nie, bo tutaj widzę dwa zombiaki. Jak wybiję szybę, rozbij. O. Nie zainteresowały się. Dobrze. Przesiądziemy się tu i powyłączamy zabezpieczenia i zobaczymy, co takiego ciekawego będzie w policyjnym samochodzie. Kabura, bez rewelacji, ale powiedzmy, że tragedii też nie ma. Dobra, trzeba się pozbyć tych dwóch zombiaków. Ja muszę bardzo uważać, bo mam skrajne obciążenie. I spróbujemy pozyskać paliwo z tych samochodów. Okej. Porwi. Tyle. Okej. Dobra, czy tutaj są jakieś zombiaki? Nie. Dobra. A, ściągnij benzynę. Z tego w sumie nie będę ściągał, bo jego jeszcze będziemy mogli wykorzystać w przyszłości. A, ściągnij. Zobaczmy, ile uda nam się uzupełnić jeszcze. Z naszego samochodu nie będę brać, bo w razie czego zawsze może posłużyć nam jako dodatkowy środek lokomocji. A, ściągnij benzynę. Usłyszałem zombiaka. A, są zombiaki. Okej, myślę, że na dzisiaj byłoby to wszystko, jeśli chodzi o szabrowanie, bo nasz bohater zrobił się bardzo zmęczony. Jak widzicie, strasznie wolno poszło mu zabicie tych zombiaków. Więc w tym momencie nie będę specjalnie ryzykował, bo tutaj widać coraz więcej ich się znowu robi. Mamy dużo paliwa, więc nam nie brakuje. Może jeszcze, skoro mam już go otwartego, to od razu ten policyjny samochód też przerobię, żeby w razie czego też był.
Aha, nie ma paliwa, dobra. Dobra. Okej, to my w takim wypadku będziemy wracać. Jesteśmy przepełnieni towarem. Mamy nowiutki samochód, no, prawie nowiutki samochód, któremu trzeba będzie poprawić bagażnik. Trochę hałasuje, ale trudno. Ma dużą pojemność, to powinno wystarczyć. I wracamy do bazy. Dobrze, myślę, że na dzisiaj byłoby to wszystko. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję. W następnym odcinku myślę, że będziemy kontynuować budowę bazy. Zebrałem trochę... Gdzie tutaj są? Na pewno troszeczkę materiałów mam. Może w bagażniku jest więcej. I będziemy kontynuować budowę. Myślę, że uda się dokończyć mur już w następnym odcinku. I jak uda się go dokończyć, to zaczniemy budować górne warstwy muru, żeby można było swobodnie tam chodzić. No dobrze, ja w takim wypadku Wam bardzo, bardzo dziękuję. I do następnego. Mówił do Was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć.